Niech będzie pochwalony Chrystus. Dzisiaj o szatanie. <clears throat> Dlaczego szatan jest? Mogłoby tu nie być. Bóg jest Bogiem Wszechmogącym i tak jak zesłał, tak jak szatan nie ma żadnego dostępu do raju, bo jest to inna przestrzeń, natomiast ma dostęp do nas tu na ziemi. Są tutaj na ziemi aniołowie dobrzy, źli. Dlaczego? Jeden z takich przykładów opowieści jest Księga Hioba, gdzie szatan przechodzi dookoła ziemi i mówi, że wszyscy są jego. Wszyscy ludzie należą do niego. A Bóg mówi, nie, nie, bo Hiob jest dobry. A szatan mówi, no on jest dobry, bo ty mu wszystko dałeś. Dałeś mu majątek, jest najbogatszy, ma rodzinę, szczęście, miłość, wszystko, więc dlaczego macie nie kochać? Ale mówi, jak ja bym tak zabrał jemu majątek, to zobaczyłby, co się dzieje. No i Bóg mówi, dobrze. <clears throat> Szatan zabrał mu majątek w jeden dzień, stał się najbiedniejszy, nie miał nic. Słudzy jeden po drugim przychodzili i mówili, że te stada zostały wzięte i tak dalej. No, Hiob mówi, Bóg dał, Bóg wziął, takie jego prawo. Szatan przychodzi do Boga, no i Bóg mówi, widzisz, nic przeciwko mnie nie powiedział. Mówi, bo jemu nie zależało na tych bogactwach. Mówi, ale jak dotknę się jego rodziny, to zobaczy, co ci powie. No i Bóg mówi, dobrze, ale jego nie wolno ci tknąć. Zawalił się dach, zginęła żona i wszystkie dzieci. Hiob mówi, no nie wiem, Panie Boże, Ty wziąłeś, Ty dałeś, bo w Starym Testamencie jest tak było, że jeśli coś się źle dzieje, to Bóg cię przeklina, a jeśli dobrze, bo zrobiłeś coś źle. Natomiast byłeś blisko Pana Boga, byłeś dobry, to Bóg ci błogosławił. To było wprost. Więc przyjaciele przychodzili i mówili, coś ty Hiob narobił, no majątek straciłeś, bogaci przyjaciele. A teraz rodzinę ci całą wziął. No on mówi, no Bóg dał, Bóg wziął, takie jego prawo. No to szatan mówi tak, no on nie kochał tej rodziny, ale gdy jak się go dotknę jego samego, to zobaczy, co ci powie. Bóg mówi, możesz, ale nie wolno ci go zabić. I obsypał się wrzodami, siedział na kupie gnoju i psy lizały mu rany. Z najbogatszego stał się najgorszy, najbiedniejszy, najbardziej opuszczony przez Boga. Bóg Hiob do końca powiedział, że nie rozumie, dlaczego tak się stało, ale Bóg daje, Bóg zabiera. W jego sercu nie pojawiło się nic przeciwko Bogu. W końcu Bóg te próby przerwał i powiedział, koniec, oddaję mu wszystko w dwójnasób. Dostał rodzinę, prawdopodobnie, tak w moim odczuciu, to drugą żonę i jeszcze więcej dzieci, jeszcze więcej majątku i życie przedłużył mu o kolejne tam setki lat. Długo żyli w tamtych czasach. Nie pili, nie palili, to długo żyli.
Czy to się musiało zdarzyć? Bo Bóg od razu wiedział, czym to się skończy. A szatana Bóg nie musiał przekonywać, ale chodziło o Hioba. Bo dopóki faktycznie Bóg nam błogosławi, to my jesteśmy czasami blisko. Bo nawet jak Bóg błogosławi, to my czasami nie jesteśmy blisko. Natomiast Bóg chciał pokazać Hiobu, gdzie jest, w którym miejscu, bo człowiek dopóki nie stanie w takiej opcji, w takiej sytuacji, to nigdy nie wie, co powie Bogu. Nigdy nie wie. No, Hiob tą historię wygrał. Także tak naprawdę to było dla Hioba, ale widzimy tutaj działalność szatana. Potrafi nas karać, potrafi nam robić nieprzyjemności. Dlaczego tak jest? Gdyby szatana nie było, to wszystko, co byśmy zrobili, byłoby dobrze. Co byśmy nie zrobili, byłoby dobrze. Głupich myśli by nie było, nikt nie piłby alkoholu w nadmiarze, nie palił papierosów, nie robił sobie tatuaży i różnych innych debilizmów. <clears throat> Człowiek nie szkodziłby sobie. Byłby kochany w rodzinie. Byłby kochany dla rodziny. Otoczony miłością. Ale w momencie śmierci przechodzimy na tamtą stronę i my mówimy: Panie Boże, byliśmy doskonali. To ja poproszę pierwsze miejsce w rzędzie serafinów, a tam jest 7 i wszystkie zajęte. No to sytuacja o dzisiaj jest inna. Szatan nas niszczy. Z 10 przykazań wielokrotnie jest tak, że żeśmy spartolili wszystko, co można było. Z wszystkich przykazań. Jak tylko przyszła próba, to my babach leżymy. Rzadko się spowiadamy, jeszcze rzadziej przyjmujemy komunię świętą, obrażamy Boga w sposób ciągły, albo wypowiadamy im Pana Boga nadaremno, albo usuwamy ciążę, czyli zabójstwo dzieci, własnych dzieci, no to największy grzech jest możliwych w oczach Boga, bo my to często nie rozumiemy, dlaczego tak, prawda? Ale dla Boga to największa tragedia, zabić własne dziecko. Bo jeśli żołnierze zabijają się na froncie, oni są dorośli, oczywiście niedobrze, ale to dorośli ludzie. Natomiast to jest największym grzechem. I kiedy my umieramy, to jak zobaczymy, ile łask Bóg nam dał, ile razy nam pomógł, a ile razy myśmy zmarnowali szansę bycia dobrymi, to wówczas wiemy, że no, na pierwszy chór anielski serafinów nijak, nawet na drugi, trzeci, czwarty nie widzimy się, a nawet na ostatni dziewiąty. Ale Bóg mówi, no dobrze, pomogłeś tutaj, okazałeś miłosierdzie tutaj, No dam ci piąty. No i mówimy, Panie Boże, bardzo dziękujemy, rozumiemy, teraz wszystko jest jasne. Bo tak jest z żołnierzem. Dopóki on się jest, gra na komputerze, przygotowuje się do wojny, to on jest doskonały. Ale w momencie, kiedy on wychodzi na linię frontu, to ten doskonały czasami jest zamrożony i w ogóle do niczego się nadaje. A ten, który miał słabsze wyniki w komputerowych grach wojennych, okazuje się znacznie lepszy. Krótko mówiąc, my dopóki nie dostaniemy możliwości sprawdzenia siebie, to my nie wiemy, kim jesteśmy. Dopóki nam się nie przytrafiły przeróżne rzeczy, to my zupełnie bladego pojęcia nie wiem, jak się zachowamy w trudnych sytuacjach. Stąd każdy dzień czasami, no dobra, nie każdy dzień, <laughs> przynosi trudne sytuacje i my się mamy w tych sytuacjach sprawdzać. Miłosierny Boże, pomóż nam, żebyśmy wychodzili chociaż no jak najczęściej, o tak, jak najczęściej, albo, dobra, wiadomo jak to jest. <laughs> Jak najczęściej ochronną ręką dzięki Tobie. Pomóż nam, daj nam światło Ducha Świętego i siłę wytrwania w dobrym, abyśmy, Panie Boże, ani Ciebie, ani nikogo nigdy nie obrażali. Boże Wszechmogący, dopomóż, pobłogosław i daj nam wszystkie łaski i siłę wytrwania w dobrym. My wiemy, że jak z nami jest. Nie najlepiej. Boże, dopomóż.